Hobby Wojciecha Kujawskiego to poznawanie dawnego oblicza regionu. Pomaga mu w tym dawna literatura oraz pocztówki. Pan Wojciech ma w swojej kolekcji około tysiąca kart ze zdjęciami Ełku i okolic. Najstarsza pochodzi z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Datą graniczną jego zbiorów jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Kolekcja powstawała przez piętnaście lat.
W jakimś momencie skutkuje tym, że człowiek ma jakieś tam swoje przemyślenia, doświadczenia i chciałby się jak gdyby tym, czy swoją wizją również tego, czego szuka, co ma nadzieję znaleźć, prawda, zarówno podróżując w przestrzeni, jak i w czasie, aby podzielić się z tym z szerszym gronem odbiorców.
Pocztówki obrazujące Ełk sprzed wieku znajdą się w albumie Mazury Garbate – Szlak wodny. Będzie to już czwarty tom serii, podyktowany nie tylko samymi zbiorami, ale także kolejną pasją ełczanina mieszkającego w Olsztynie.
Jestem tutaj jak gdyby mocno związany z, z Mazurami jako regionem. Dużo podróżuję, czy poznaję region z perspektywy turysty wodnego. Konkretnie zajmuję się turystyką kajakową.
Okładka Mazur Garbatych będzie przedstawiała mieszkańców Ełków sprzed wieku na tle jeziora Ełckiego. Kolekcjoner w starych pocztówkach szuka bowiem dawnego oblicza regionu. Fascynują go zwłaszcza ludzie. Nie brakuje ich uwiecznionych na pocztówkach, które są dokumentami historycznymi. Widać na przykład, jak wyglądał sto lat temu rynek w centrum Ełku. Podróż w czasie zapewnia też dawna literatura.
Zanim zacząłem zbierać pocztówki, zbierałem literaturę poświęconą regionowi i w związku z tym, że byłem człowiekiem bardzo jakby mocno zaabsorbowanym czasowo pracą zawodową, to po prostu nie miałem czasu jak gdyby skonsumować tego, w posiadanie czego wchodziłem.
Teraz dokładnie bada opisy dawnych Mazur. Cytaty z polskich pisarzy i podróżników odwiedzających te tereny wiek temu są literackim opisem do obrazów uwiecznionych na pocztówkach. Najczęściej przywoływani są Orłowicz i Wańkowicz, ale obok nich autor cytuje też niemieckich podróżników.
Tutaj wspomnę Ernsta Wicherta, Fritza Skowronka, zresztą związanego blisko z Ełkiem, czy Marion Dönhoff. To jest jak do tej pory takich trzech najbardziej jak gdyby cytowanych, czy naj, najczęściej reprezentowanych pisarzy w serii.
Album z pocztówkami obrazującymi dawne życie na Mazurach ma być gotowy na wiosnę przyszłego roku.